Witam, zagrajmy dalej w Fallout. E, znajdujemy się tutaj przy kasynie Gizma, tak? Ale zanim się udamy do kasyna, to wejdziemy jeszcze tutaj do Nory Szumowin, oznaczonej e, szyldem bar. Pisze tu, jest napisane tutaj bar. Jest to chyba dość oczywiste. I drzwi są zamknięte. A pewnie dlatego, że przyszliśmy w dzień. A co tu się dzieje? O, to jest w ogóle wyjście z lokacji, ale co tu się dzieje? To jest jakiś ring. Niestety dzisiaj nie ma boksu. Kiedy będzie następny mecz? Poprzedni akurat się skończył, zajrzyj za parę dni. Saul boksuje się co trzeci dzień. Kim jest Saul? Better Call Saul! Saul to miejscowy mistrz, jest obecnym ulubieńcem Gizma. Czyżby kolejny quest? Widzisz czwartego umięśnionego mężczyznę. Okej. Tak? Co tu robisz? Saul śmieje się do rozpuku. Jestem bokserem! Ha, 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 ha. Hmm, o co ci chodzi? Hmm, pracuję dla Gizmo, przybyszu. To właściciel tego wielkiego kasyna. Dobrze tu płacą zawodnikom. Co jeszcze chcesz wiedzieć? Jak zostałeś bokserem? Zawsze się wdawałem w bójki z braćmi. Kiedyś na złomowo napadła mała grupka najeźdźców. Jednego z nich zmusiłem do uległości, zanim zdążył wyciągnąć broń. Tak naprawdę to miałem farta, ale Gizmo sponsorował zorganizowane, zorganizowane walki. A ja potrzebowałem pieniędzy. Od tego czasu boksuję. Co się stało z tym z twoimi braćmi? James zginął w czasie ataku najeźdźców kilka lat temu. Wkrótce potem mój starszy brat, Darrell, zebrał trochę sprzętów i wyruszył na południe ku mitycznemu miejscu zwanemu Blask. W poszukiwaniu skarbów starożytnych lub czegoś takiego. Nigdy nie wrócił. Dlaczego wciąż siedzisz w Złomowie? Tu żyję, lubię boks, dobrze mi się układa z Trish i nie mam potrzeby się nigdzie ruszać. To dobrze, możemy zmienić temat? <laughs> Chcę, abyś poznał mojego małego przyjaciela. Nie. E, chciałbym wrócić do... Do tamtej konwersacji jeszcze, bo tam było coś o tym blasku, tak? Kurwa, to jest jednorazowe. Jaka głupota. Bez żadnego ostrzeżenia. Dobra, przejdziemy po prostu jeszcze raz przez tą e, linię e, dialogową, ponieważ no właśnie zawaliłem questa, tak? Drugie, pierwsze, pierwsze. Co wiesz o tym mitycznym miejscu, blasku?
Z tego co słyszałem, to blaski świecący w nocy kraterem podobno znajduje się daleko na południu, ale nie wiem dokładnie gdzie. Mówi się, że zamieszkuje go pełno jakichś mutantów, którzy strzegą przedwojennych technologii. Ciekawe, możesz mi powiedzieć coś jeszcze? Co tu jest do roboty? Kurde no. Nie, ja muszę wrócić do tej konwersacji, bo jak widać to jest tylko jedyna właściwa droga, żeby to poprowadzić i dostać punkty doświadczenia. Oczywiście. Tak więc zróbmy to poprawnie. Pierwsze, drugie, pierwsze, pierwsze, pierwsze. Tak, znam już Trish, bardzo mi na niej zależy. E. A czy tutaj powinna być opcja przekonania go, żeby zrezygnował z boksu? Ale nie wiem, czy najpierw nie musimy obejrzeć go walki. Możesz powiedzieć coś o swoim szefie. Kazyno Gizmo to miejsce, w którym wszyscy idą na hazard. Można grać w wiele gier i świetnie się zabawić. To najlepsze miejsce po tej stronie hub. Co to jest do roboty? Jeżeli potrzebujesz zaopatrzenia, zajrzyj do sklepu Kiliana Darkwatera. To na południowy wschód stąd. Przespać, przespać możesz się w noclegowni, blisko stąd. Jeśli zostajesz tu na jakiś czas, być może weźmie cię chętka na drinka w Norze Szumowin, tylko uważaj na czachy. Kim są te czachy? Czachy to podłapaczka, przesiadują na tyłach noclegowni w Norze Szumowin. Uważaj na nich, lubią zabawę z nożami. Eee, dobra. A ciekawe, co się stanie, jak wybiorę tą opcję poznaj przyjaciela. Trzeba cię nauczyć dobrych manier. Nazywam się Co? Chyba coś jest zburane. E, to chyba coś zostało jednak źle przetłumaczone, bo wybieram to... E... O, głaszcząc broń. Chcę, abyś poznał mojego małego przyjaciela. Jeśli szukasz kogoś, kto ci poprawi tę paskudną facjatę, to jesteś we właściwym miejscu. Bez głowy będzie ci trudno. <laughs> I wywołałem wojnę. Ale nie chciałem. To było tylko tak, żeby pokazać, tak? Dla joj. A co to za dziad tutaj stoi? Rolnik. Dobra, poczekajmy do wieczora. Mam nadzieję, że zrobi się ciemno. Bo nie. O, ale się pojawili ludzie, tak? No co jest, kurde? No.
I wejdźmy do środka. Co tu się dzieje? Widzisz Trish, kelnerkę z Nory Szumowin. Chyba jej jeszcze nie znałem. Tak więc nakłamałem temu kolesiowi, tak? Można było nakłamać. Błąd jakiś. Witam w Norze Szumowin. Masz ochotę na drinka? Owszem, co macie? Czego sobie życzysz? Coś mocniejszego, dwadzieścia kapsli. Proszę. Ale nie będziemy chlali, ponieważ to obniża niestety statystyki. Oczywiście tymczasowo tylko, ale po co? Można się chyba jeszcze uzależnić od alkoholu tak w ogóle. Gorzała, wiekowy trunek pochodzący jeszcze z ery przedwojennej. Niezły rocznik. To czacha, na coś gapisz? Świeża przynęta, co się sprawdza na mój teren? Masz ochotę na moją małą zabawę? Małą zabawę twoim kosztem? <laughs> Prawdę mówiąc, to przybywam tu, aby kopać tyłki i żuć gumę. Resztę sobie dopowiedz. Tak, yy... Niektórzy błędnie uważają, że ten cytat się wziął z Duke Nukem trzy D. Ale to nie jest prawda, ponieważ yy, oryginalnie cytat ten pochodzi z filmu Oni żyją, They Live. I tam bohater mówi, yy, mówi coś w stylu: przyszedłem tu, a, aby kopać tyłki i żuć gumę, ale właśnie skończyła mi się guma, tak? A Duke Nukem zmienia trochę ten cytat i mówi: jestem tu, aby kopać tyłki i żuć gumę i właśnie skończyła mi się guma, tak? Coś takiego jest. Czyli trochę jednak to inaczej brzmi. No i ten cytat oczywiście się wziął oryginalnie z tego filmu. To jest film o kosmitach, którzy po prostu jakby takim specjalnym sygnałem omiam-, omiamiają ludzkość, że na przykład na, na, monet-, na banknotach ludzie normalnie widzą wartość banknotu, a tak naprawdę jest tam, są tam napisane słowa w stylu e, bądź posłuszny, pracuj i tak dalej. A zresztą pewnie znacie ten film. Wybierzmy to pierwsze. To był błąd. Kto to jest w ogóle? Cholera wie. Nie, nie wszczynajmy konfliktów, co? Jak się to może rozerwać w okolicy? Pozerów takich jak ty tu się bije. Bieda. Dobra. No to panie, jeżeli wiesz, nie byłeś w stanie, nie mogłeś się, nie, nie chciałeś się powstrzymać, no to kokszot. Rekin. No chyba wszystkie czachy mnie teraz atakują. To się nie miało tak rozegrać, jednak nie. Oczywiście ochłap zaczyna pomagać. Ochłap jest dosyć silny. Oła.
Zaraz będzie zgon. Moja postać została, jak widać, straciła przytomność, tak? Może nie wstać jeszcze przez długi czas, a właśnie wstała. No to sobie załadujemy i spróbujemy wybrać opcję dialogową, która nie wesznie bitwy. Chcę tylko drinka, odrobinę rozrywki. W ramach dzisiejszej rozrywki postanowiliśmy rozbić tę budę. He, chłopco, masz pod ręką i niech popłynie krew. Wolę raczej coś zjeść, może filet z rekina, tak? Koleś się nazywa rekin. Łapać, rozwalać, wchodzę to. Chyba złapię tylko jakiś browar. No i co, i nic. Następna nowa twarz, pełno się tu pełen, pęta podróżników, ale ty wyglądasz jakoś inaczej. Napijesz się ze mną? Jasne. Wspaniale, mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko rozwodnionym napojom. Miejscowe piwo niewiele się różni od rośliny doniczkowej. Co masz do opowiedzenia? Mógłbym cię zapytać o to samo, chyba jednak mogę odpowiedzieć jako pierwszy. Zwoją mnie Taiho. Przyszedłem ze wschodu, z czegoś, co nazywało się Nevadą. E, tak, e, tą postać można przyłączyć do drużyny. Kawał drogi. Owszem, postanowiłem trochę sobie odpuścić. To miejsce może być dość interesujące, jak już ktoś oczyści je z szumowin. Dlaczego ty tego nie zrobisz? To nie miejsce dla mnie. Wolałbym nie wchodzić Kilianowi w drogę. Oczywiście oczyści to miasto, gdy tylko się za to weźmie. To dobry człowiek. Ale uważaj na tego gizmo, przypomina mi pewnego grubego wariata, o którym mi opowiadał ojciec w Vegas. Uuu, w Vegas. A ta gra została wydana no, ponad dziesięć lat przed Fallout, Fallout in Vegas tak naprawdę. Nie wiem, czy nie dwanaście to lat chyba było. Dzięki za radę i drinka. Hej, nie tak szybko, jeszcze się sobie nie przedstawiliśmy. Pamiętasz, jak się nazywasz, przybyszu? Nazywam się... <laughs> A nie twój interes, czubku, zajebiście. Nazywam się Alice, miło cię poznać, ostrożnie, przyjacielu. Kilian poprosił mnie o oczyszczenie miasta, a przydałaby mi się twoja pomoc. Czas najwyższy, prowadź. Oczyśćmy tę ulicę, sugeruję też dołożenie gizmo. Zdobywasz trzysta punktów doświadczenia za rekrutację Taiho, pustynnego zwiadowcy. W czym mogę pomóc? W spuszczeniu sobie w pierdolu. Jakie umiejętności posiadasz? Potrzebne zwiadowcy. Świetnie sobie radzę z włócznią, umiem też obsługiwać małe pistolety i karabiny. Z włócznią? Eee... Wybranie tej opcji, jak się zacznie walka, wyciągnij twoją najlepszą broń, powoduje, że koleś schowa obecnie trzymaną broń do plecaka i dzięki temu będziemy mogli ją mu teraz zabrać. To jest shotgun. Kiepska broń.
Znaczy dla niego akurat nie będzie taka kiepska i chyba ją zostawię na razie. Co więcej, przekażę mu pestki do tej broni. A jak tam Ian? Masz, ma stimpaki? Ma, cały czas dwa, ale ma mało nabojów, to mu dam trochę. E, wcelować proszę, dobrze. A jeszcze jeden raz, okej. I teraz sobie zapiszę. To to. I smark. Bismarck. Smark z dwóch dziurek naraz. Hej, dobrze śpiewasz. Yy, od twojego wycia popękają mi bęki, bębenki w uszach. Spływaj. Okej. Nawet nie wiem, yy, bo nie wiem, czemu się nie powiem. Twój łeb to kula, zajebiście. No, bo mu się właśnie powinny takie teksty pojawić nad głową. Krągły jest jak rura. Pięknie. Możesz podać orzeszki? Spadaj. Witaj w Norze Szumowin, co mogę dla ciebie zrobić? Nazywam się Alice, co to za miejsce? Neil przygląda ci się z zdziwieniem. Co to, pierwszy raz jesteś w barze? To mój lokal, Nora Szumowin. Tutaj się pije, no i zostawia mi napiwki. Yy, tak szczerze mówiąc, nasza postać chyba jest po raz pierwszy w barze. Uch, jasno, oczywiście. Yy, albo nie. Tak, mogę się spytać o coś jeszcze? Co słychać w miasteczku? Zaraz na zachód stąd stoi kasyno należące do Gizmo. Jestem zdziwiony, że jeszcze tego nie wiesz. Większość moich klientów to ludzie, którzy tu przegra... którzy przegrali tam już wszystkie pieniądze. W drugiej części miasta znajduje, znajdziesz sklep Kiliana i noclegownię, która prowadzi Marcels. Kilian to porządny gość, prowadzi uczciwy interes. Można u niego dostać prawie wszystko w noclegowni. Odeśpisz zbyt długi pobyt w moim barze. He, he, he. Dzięki za informację. Na razie. Coś jeszcze? Nalej mi kielicha. Ech. Ale tam była jeszcze opcja taka. Co to za trofeum tam na półce? To nie jest trofeum, tylko urna. Zawiera prochy mojej żony. Nie licząc baru, to najważniejsza rzecz w moim życiu. Och. No tutaj się powinna chyba bójka wszcząć. O, właśnie. O kurwa. Wynosi się stąd przeklęte gnojki. Który was jeszcze raz ją dotknie, to postrzelam jak was psy. Wrócimy do staruchy i to jeszcze nie koniec. O kurde. Ale przynajmniej dostałem drugi pancerz, którego już niestety nie mogę wziąć, ponieważ... No cóż, mam za dużo przedmiotów. Może z nim pohandluję, co? Może będzie udało się wymienić na pieniądze. O, albo na stimpaki. Jakieś przedmioty. Żeby to. I sobie kupimy stimpaki, bo to jest bardzo ważny towar. Może za pistolet? Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Może za włócznie? Ile to jest w ogóle warte? Mentaty? Mentaty są za drogie. To sobie je zachowam. Przynajmniej na chwilę. Na razie. To gówno, jak widać, trochę kosztuje.
To mięcho też, tak? Dobra. To dobra oferta. Tak, i teraz się aktywował, aktywowała dalsza część questa związana z Czachami po zabiciu tej kolesiowy, tak? Znaczy tego kolesia. Tutaj. Eee... Jak widać, Taiho może się ładnie pomylić z tym na przykład gościem. Aha, zapomniałem zabrać tam tej zbroi. No zajebiście. Dobra, to się jeszcze po nią wrócimy. Póki mogę zabierać te przedmioty, to będę je zabierał. Mogę ci zadać kilka pytań? Dlaczego krzyczałaś coś o Saulu? O. Saul to mój chłopak, jest dla mnie naprawdę dobry. Kim jest Gizmo? Kim, kto jest właścicielem? Hm. Co o Saulu krzyczała, bo to tego, tego też nie było widać niestety. Zobaczmy. Musimy pomówić o Trish. Ha? Bardzo mi na niej zależy. Saul marszczy brwi, ale nie lubię, jak boksuje, nie umie zrozumieć, że właśnie to chcę robić. Chcę tylko twojego dobra. Prawdopodobnie nie możesz patrzeć, jak dajesz się bić i ryzykujesz życiem dla Gizma. Możesz ją stracić, jeśli nie uda się wam znaleźć jakiegoś kompromisu. Nigdy o tym tak nie myślałem. Wydawało mi się, że po prostu nie lubi boksu. Będę musiał z nią o tym trochę porozmawiać. Dziękuję. I co? Nie dostałem żadnych punktów doświadczenia. Może trzeba jeszcze z Trish porozmawiać. A może to po prostu się później aktywuje. Że, że pokażę z nim jeszcze raz i wtedy się może dostanie punkty doświadczenia, tak? O, czacha coś została. To czacha. No dobra. I wątek czach będziemy kontynuować w następnym filmie.